Siemanko, gołębeczki z rana od razu sąsiada przyszły. Zaraz będzie mi ganiać. Zobaczcie. Tam są. <laughs> Zginęłem. Ej, one się chyba złapały. To naszych jest tak dużo? Nasze tam chodzą, czekaj. Zaraz śnieg przyjdzie, sąsiada poszł. Tu wracają jakoś.
Ja to ci siadam.
Zobaczcie, Adama są nade mną, moje poszły tam. Co zrobisz? Wszystkich nie złapiesz. O, tu żałobnik perłowy, zobacz. Żółty. Siada, o ten tu.
Ale Badasiowy się wjebił i...
Do Łukasza padły, ale... O, tutaj.
No, stare to takie...
Bogdana, zobacz, wracają. Ale na łapie, każdy powoli. A, a gdzie ta Adama są? A no to co tego? O, Adam dzwoni, mówi, że poszły i zobaczcie, wracają też po rybienku. Po lasach, śniegu tyle. Trochę powariowały. Tu kolega przyszedł, przyjechał zabrać gołębie. O, wracają. Nie wszystkie, ale wracają. A te moje? Czekaj, tu sąsiada chyba chodzą znowu. A moje są tu. Coś musi tu być. Ale może się złapią, zobacz. Gwiżdże. <laughs> Cyrk, dzisiaj jest cyrk. Tam się błąkają po tym lesie. Wrócić nie mogą. Adama już są blisko. O, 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 o. Jastrząb? Nie, no to to sobie właśnie pocztowe możesz złapać, ale i nie złapać. Boją się wszystkiego. Ale cyrk dzisiaj. Adama błąkają się na rybienku, nie mogą wrócić. Biało im się po, w głowie przewracało. <laughs> O, Adam dopędził coś.
Zobaczcie, tyle obcych i nic nie można złapać dzisiaj. No, dereś mój. Do domu nie może trafić. A? Teraz chyba wrócą już, bo już się wybiły. Chociaż nad Marcinem są. Jeszcze do mnie przyjdą. Moje się kręcą. Przyjdą tu do mnie. Się rozmazuje dziad, no. O, Marcin by nałapał. Stanik by złapał, co? Zobacz, jak pomaga. Gdzie są moje? Moje poszły. Nie, tutaj są. Kurde. O, zobacz. Co robią? Pną się w górę. Tu jeden się schował, jakiś boczaty. Żałobnik grochowaty. Moje tu są. Bardzo wysoko. Adama znowu poszły w to samo miejsce, nie mogą wrócić. Ale sąsiad dzisiaj nam święto robi. Wszyscy zaczęli ganić śmiesznie. Żałobnika zaraz spróbuję tym złapać. Ale go złapałem, zobaczcie. Sięgnąłem go podbierakiem. Boczata taka. Perłowa. Wylotka chyba. Marcin się obudził. Dosłownie pięć minut za późno. Ale się wychodziły. I chodzą dalej, chodzą. Adama wróciły w końcu. Ale tu obcych to pełno chodzi teraz. Zaraz, zaraz Marcinowi pójdą. <laughs> Idzie, idzie znowu płoszyć rybołów, rybołów, myszołów, przepraszam. I już Adama tu są zaraz. Moje zaraz będą tańczyły pewnie. No, cicho, ale mało brakuje, zobaczcie. O jest. No dawajcie, kółko. Te czy te. Nie. Teraz. Ścina. O jest. Zobaczcie, co pocztowe zrobiły z tymi moimi. Wzięły go w obroty. Na dama poszły. Może teraz, cicho. Tu są.
Nie, a tu? A tu sąsiad znowu spędził, zobaczcie. Tylko tu ile mu zostało chyba. <laughs> Zaraz będzie z tej strony ścina. I! Jest. Nie ma. Kurde, jeszcze mi urwał tą garstką, zobaczcie. Cicho, teraz się, ale się zderzyły, pięknie. Ale się rozpieprzyły, tu są sąsiada. <laughs> A Marcina? Tak jak mówiłem, poszły tam są. Marcina tam poszły. Też ich nie widać. U nas lasy to zobaczcie. O, tu dołem się wracają. Dawno Marcin gania, nie wiem. I też już zwariowały. Dobra, te się połapały. Ścina z sąsiadem. Z Bogdanem. Może się odkuje w końcu. Cicho siadają. No, Bogdany się wyrwały, zobaczcie, poszły. Jeszcze mimo, że coś wyrwał. A u mnie jest coś? Siadają. Ale czy coś jest? Nie widzę. Jakie to widzicie? Nic chyba nie ma, chociaż taki jasny. Nie, to mój. Czego one się boją? Wszystkiego. Nic nie ma. Tu jeszcze część moich chodzi. No niestety nic nie ma. Tu co to? Pocztowe. Jeszcze moich tutaj zostało parę sztuk. <laughs> Zobacz, Marcina się rozsypały i wracają powoli do domu. U mnie jest bociaty na białym ogonie w tych paru sztukach, tylko że nie widzę ich. Tu są. Siadajcie, siadajcie. Najgorsze pocztowe teraz, bo się boją. A tam pocztowych jeszcze z dziesięć chodzi w nich.
Oj. Na pewno jest buczaty na białym ogonie. O, dawajcie, wkręcajcie go. Jasne. Cicho. Mają chęć. Będą zjeżdżały. Buczaty nie głupi, on parę razy już, już ucieka. A, bo widzi Bogdana gołębie. Ale w taki, w taką pogodę. O, co to? Jasny ich sprowadzi. Hmm. Ucieka. Cicho, pojedynczo może. Boczaty go dobrze by było złapać, ale o, pocztowy tam już się rozkręci. Ucieka boczaty, cicho. Teraz jest tutaj. Dawajcie go. O, prawo, w lewo. Oba pójdzie po gołębiach. Pocztowe, o Jezus Maria, tu jest. Pójdzie, ucieknie. Ciemny chyba też jest. No teraz go przekręcą. Nie. Wie, że nie jest u siebie. Poszedł. Z ciemnym. Nie, wrócił jeszcze cicho. Ojejku, zobacz. Pobrały go z powrotem. Ma chęć. Ciemny się też wrócił. Ciemny też chce. Kurde, już więcej ich jest? Albo mi się wydaje. Długo trwa. O, o, o. Nie. Zobaczcie, rozsypały się. Poszły jeszcze. W cholerę. Dziady. Trzeba było dopędzić. O, zobaczcie, gdzie one poszły, gdzie one są. Nie ma ich. A tam są wysoko. Boczaty został jeszcze. A Marcina tam wracają, tu część teraz dopędza. Masakra. Dereś mi zaraz zginie, o tu jest. A teraz już bez pocztowych chodzą. Chociaż chyba jeden jeszcze jest. No wpadajcie, tato. Jest ten boczaty? Jest, jest, jest.
O. Moje gołębie nie chcą wpaść w swoje, zobaczcie. Dawaj, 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 łapcie je. No co jest? Boczaty już sam odskakuje. No masz.
Łukasz, przestań. A nie. A ta srebrniaczka czyja była? To poszła?
Ja nie widziałem.
To?
Boczaty, zobacz, pójdzie.
To?
Ten boczaty ledzika. Się kurwy złapać nie mogą.
A tam parę?
Boczaty już sam odskoczył. Klepie.
Halo?
Samego wyprowadzą.
Dzień dobry. Dobrze. No nic ciekawego.
Nic ciekawego.
A co chciałeś słyszeć? I co to?
Zobaczcie, jaka... No jastrząb.
I tam drugi?
<laughs> Zobacz, co się dzieje. A gdzie drugi?
A tam o.
A tamto ten.
Ale jeszcze inny.
Myszołów. Wesolutko. Poszedł za czymś? Można w taką pogodę potracić. <laughs> Nasze też rozsypane.
To?
Nasze też się rozsypały. Tutaj? Są moje. Na dwójkę mianka. Zobaczcie panowie, takiego cyrku to nie było już. O Jezus Maria. Jastrząb, tu odejście jakieś każdemu. Moich tam jeszcze tych, co nie usiadło, one jeszcze tam chodzą. Z tym boczatym, boczatym odskoczył. Boczaty odskoczył i poszedł. Nie chcą w ogóle wpaść w moje gołębie, jak obce przyszły, jakby przyszły. Tam moje stare, bo widzę ten murzyn na szarym ogonie. Oto ta grupka. To jest stado wyjściowe. Już nie mają siły. Nic nie ma. O, a te dalej chodzą. Aby wyżej, aby dalej. Dobra, w końcu wszystko usiadło, panowie. Tyle ganiania. I tylko jeden złapany. A ile straconych? Tak jak kolega mi napisał, nieważne ile straconych. <laughs> Zawsze można gołębia donieść. Jakie bocian jest? No już widzę, że bociana nie ma. E, tego bez łapci. Chyba. Mógł zginąć, on tam zawsze na dole sobie siedział. Tak, to jednego na pewno nie ma. Łyseczki są, tu dwa, trzy.
No ciekawe, tam sąsiad dzisiaj pewnie natracił gołębi. Godzina jedenasta już. Trochę się zeszło. Nie wiem. Czarne kolory raz, trzy. Czarnego też nie widzę kolora jednego. Nie ma. Mógł zginąć. Białolotek. Nie ma. Są trzy, to nie ma jednego. Dobra, to już dwóch nie ma. Tak na szybko. No ale po takich dzisiaj <laughs> wypędzeniach, rozpędzeniach to się nie dziwię. To tu pewnie więcej nie ma. Siadają, zobaczcie jak pięknie. Ale nic nie ma. Zobaczcie, ale ślicznie usiadły. Ludzie. Nic nie ma. Szybko zamykam, bo to zaraz jastrząb płoszę. Tak pięknie usiąść. No, jakby z tą boczatą wtedy tak usiadły. Kurde. Nic. Tak się nakręciły. I nic nie ma. Dzisiaj nie jeden lot poszedł pewnie. No dobra, trzeba jechać do domciu. Bo kobieta mnie zabije. <laughs> Za dwadzieścia druga. Czarny wróci białolotek, bocian nie wrócił. Trochę polatały. Mówię, może coś się pokaże, bo dzisiaj takie niebo i pogoda bystra. Może coś jeszcze przyleci. Coś tu się pokazało, jakiś Budapeszt był, ale poszedł. Także chyba jednego dzisiaj straciłem. A te mędy nie chcą się z nimi złapać i tak się kręcą. O, dodaszkiem. O, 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 moja wariatka leci. O jest. Cia, no cia, cia, cia. No opowiadaj troszkę. Co ty dzisiaj robiłaś? No. Zobaczcie, to już bez pocztowych już próbują kręcić. Już się tutaj szarpie kręcenie. O, o. O, zobaczcie, te cztery jak nie mogą wpaść. Pięć.
Mówię, wejdę do budy po jedzonko, tylko im nasypię coś, ale one od razu już siedzą momentalnie. Pocztowym nasypałem. Dobrze, że ten czarny białolot wrócił, tu jest. Fajny kolor, szkoda mi by było go, bo on dobrze chodził z tamtego roku. Gdzieś pewnie w drzewach siedział, bo tu jastrząb atakował. Gdzieś się ukrył. Jakiś obcy siedzi na domie, koroniaty. Chyba srebrniak. Biały z czarnym dziobem. Zobaczcie, ciemny jest i ten srebrniak. Ciemny poszedł. Leci tutaj, kurde, leci, leci. No masz, już poleciał. Już się nalatał. A dzisiaj mogły pójść gołębie ludziom, także... Dobra, idę, muszę pomóc bratu. Jaki mądry, ciemny i ten srebrniak też gdzieś poleciał. Jeszcze tu się kręcił przed chwilą. Ale co, te gołębi chyba nie widzi na tym dachu białym. I po drzewach, i tu, i tu. Ale nie na gołębnik. Siedzi tu na drzewie. Czarnodziób. On od rana lata. Koroniaty. Zobaczcie, mądry gołąb to mądry gołąb. Ten srebrniak, zobaczcie. Wie, że nie jest u siebie. Pocztowe się poderwały, a on w drzewo. Nie, cicho, może. Może teraz się skusi. Przoduje tutaj cały czas. Dom i drzewo. Ten to warte chowanie gołąb. Oho, zaraz jastrząb przyjdzie. Ma chęć, ma chęć. Gołębnik otworzy im. Podstawa. Cicho, dobra, nie, może nie. Posiadają. Chuja. Dobra, otworzyłem im. Ale zobaczcie, teraz będą latały tu pół godziny. O, już jest jastrząb gdzieś. Kurde, dziadostwo jedno, no. Ale one mnie denerwują. No i już srebrniak zaraz odskoczy. Taki fajny. Ciekawe, czyj to. Łukasz takie tylko trzymał u nas. O. Szoguny chodzą. Nic im nie przeszkadza.
O, cicho, cicho, cicho. Gdzie one są? Nie widzę go. Jest, jest, jest. Cicho, może usiądzie. Zobaczcie, tu jest. Siada. O, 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 tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, zobacz. Siedzi, siedzi, siedzi. Łukasz. To jest Łukasz, panowie. Dwie zielone. Te cztery zielone zapinki. Złapałem go. Kurde. A mówię, spędzę te pocztowe. Może ten ciemny się pokaże. Ten to się już z tego drzewa nie ruszy, a jednak się ruszy. Dobra. Zobaczcie, czternasta trzydzieści siedem. Słoneczko już na zachodzie prawie. Dobra, łapię srebrniaka. dwudziesty pierwszy rok. Samiczka. Wysiedziałaś się na tym mrozie. Pić się chce i jeść. Cwana bestia. Dzisiaj taki dzień, trochę czasu. Do wieczora można tam jest, zobaczcie. Lata coś. Ciemny, panowie, zobaczcie. Ale ciemny, a ten, tamten był inny. Tamten był biały cały. Teraz, panowie, dylemat, zobaczcie. Jastrząb siedzi tu, a ciemny gdzieś usiadł tu na drzewko. Ale mądry ten ciemniak. Jastrząb go nie widzi. Zaraz go przyatakuje. Nie wiem, czy on się zerwa, panowie, ten ciemny, czy nie. Ale już jest piętnasta dziesięć, prawie ciemno. Jeszcze chmury zakryły teraz słoneczko. No nie wiem, wrzucałem drzewo. Musiałem drewno przynieść do domu. I jechać. Koniec na dziś latania. Także dwa na plusie, bocian stracony. Czarnuszek wrócił na szczęście. Coś może jeszcze stracone, ale... Ale co? Jeszcze po Budapesztach czy są? Młody Budapeszt ten jest? Czy to stary?
Czekaj, nie widzę młodego Budapeszta, może ostatni Budapeszciak zginął. A no nie widzę. On sobie lubił tu siedzieć na górze. Może go nie być. W tym roku bardzo głupie gołębie. Te Budapeszty mi się nalęgły. No nie ma go. Jest. Jest jeden. Pokaż się tutaj, kurde. Ta jedyneczka. Samiczka pewnie. Jaka fajna. Zobaczcie. Ile ja takich miałem. Wszystko wyginęło. Mówią, że Budapeszty siwe mądre. Wszystkie mądre, jak siedzę w budzie. I żro. <laughs> Dobra panowie, wodę trzeba schować, bo ma być minus dziewięć w nocy. Także ciemny jest tutaj. Nie odpuszczę. Już gołębie, mówię, zamykam. Patrzę, leci ciemny. Siedzi na drzewie. Ty, on ma czarnego? <laughs> Nie, żartuję. Ale mądra bestia. Zaraz latarnie się zapalą. A on siedzi. Zobaczcie, tu jest. Po ciemku swoje dwa wyrzuciłem. Gdzie on jest? O, zobaczcie. Latarnie się już świecą. A on jeszcze chodzi w taką pogodę. To jest dopiero gołąb, a nie. Przyniesie dziadostwo, puścisz kurwa i nawet zostanie tam, gdzie, gdzie gołębie siadają. Nie ma go, poleciał gdzieś. Jak prawdziwy gołębiarz do końca. Mimo że gołąb jest warty pięć złotych, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to fakt złapania takiego mądrego gołębia. Nie wiem, może nie wszyscy to zrozumieją. Zobaczcie, śnieg, mróz. Wygrałeś dzisiaj ze mną. Nie wiem, jutro mam wolne, może jutro cię złapię. Także pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się do końca.